Panna młoda spojrzała chłodno na swojego miliardera męża i powiedziała, wybierz, ja czy to dziecko. Ale to, co zrobiła dziecku, złamało serce jej męża. Pewnej nocy sala balowa rozświetliła się blaskiem złota i kryształów, odzwierciedlając wystawne wesele Nadii i Karimy. Kiedy goście wznosili toast za parę, Nadia, ubrana w suknię godną królowej, zdawała się być u szczytu szczęścia. Jednak gdy spojrzała w oczy Karime, zrozumiała, że coś go niepokoi. Trzymał w ręku mały brelok w kształcie gwiazdki, a jego wzrok był utkwiony w przedmiocie, jakby była to najważniejsza rzecz na świecie. Nadia nie mogła tego znieść. Co mogło być tego dnia ważniejsze od niej? Karim zawsze był powściągliwy, ale odkąd w jego życiu pojawiło się to dziecko, wydawał się innym człowiekiem. Nie można było zignorować cienia poczucia winy i niepokoju, który pokrywał jego twarz. Nadia wiedziała, że będzie potrzebowała czegoś więcej niż tylko uroku, aby odzyskać kontrolę nad swoim małżeństwem. Tej samej nocy, gdy oboje zostali wreszcie sami w apartamencie dla nowożeńców, Nadia postanowiła skonfrontować się z nim. Musisz wybrać, Karimie, powiedziała stanowczym głosem, chociaż ręce trzęsły jej się ze zdenerwowania. Albo ja, albo to dziecko, które tak uparcie chcesz zachować w swoim życiu. Nastała ogłuszająca cisza. Karim wyglądał, jakby dostał cios w twarz. Wiesz, ile to dziecko dla mnie znaczy, odpowiedział Karim niskim głosem, niemal szeptem. Nie mogę go porzucić, Nadia. On nie ma nikogo innego. Jej oczy, zwykle pełne determinacji, teraz były pełne łez. Ale Nadia pozostała niewzruszona. Dla niej to dziecko było przeszkodą, żywym przypomnieniem czegoś, o czym wolałaby zapomnieć. Karim próbował wyjaśnić, ale chłód w spojrzeniu Nadii był niewzruszony. Obiecałeś mi idealne życie, powiedziała. Nie zgodziłam się na ślub z miliarderem, żeby dzielić przestrzeń z dzieckiem, które nawet nie jest moje. Te słowa raniły niczym nóż i Karim zrozumiał w tym momencie, że stoi przed niemożliwym wyborem. Następnego ranka Karim obudził się z ciężkim sercem. Postanowił chronić dziecko za wszelką cenę. Ale gdy wszedł do salonu, stało się coś bardzo złego. Łóżeczko było puste. Na stole leżała zimna notatka podpisana przez Nadię. Rozwiązałem twój problem, powiedział. Karim poczuł, że nogi odmawiają mu posłuszeństwa. Co ona zrobiła? Ogarnęło go uczucie rozpaczy i strachu, gdy sięgnął po telefon, aby zadzwonić do Nadii. Połączenie zostało przekierowane bezpośrednio na pocztę głosową. Każda mijająca sekunda wydawała się wiecznością. Wiedział, że musi działać szybko, ale ciężar niepewności go sparaliżował. Nadia kroczyła przez miasto zdecydowanym krokiem, a na jej twarzy malowała się mieszanka triumfu i urazy. Nie obchodziły jej konsekwencje.
Dla niej to było wszystko albo nic. Nie wiedziała jednak, że jej czyn zapoczątkuje serię wydarzeń, które na zawsze zmienią życie wszystkich. Telefon Karime w końcu zadzwonił, przerywając jego wir myśli. To był telefon z nieznanego numeru. Odebrał z nadzieją, ale głos po drugiej stronie linii sprawił, że zamarł. Panie Karim, znaleźliśmy dziecko. Musi pan natychmiast przyjechać. Poważny ton wyraźnie wskazywał, że wydarzyło się coś strasznego. Karim wybiegł, a serce waliło mu jak nigdy dotąd. Nie wiedział, co go czeka, ale był pewien, że jego życie już nigdy nie będzie takie samo. Karim jechał ulicami Dubaju, jakby świat się rozpadał. Jego umysł zalały straszne obrazy i pytania bez odpowiedzi. Co zrobiła Nadia? Jak mogła być tak okrutna? Gdy dotarł pod wskazany w rozmowie adres, do małego sierocińca położonego daleko od centrum, oddychał ciężko, a ręce mu się trzęsły. Wysoka kobieta o zaniepokojonym wyrazie twarzy powitała go w drzwiach. Panie Karim, jestem Emire, dyrektorka sierocińca. Znaleźli dziecko zostawione przy bramie dziś rano. Zawahała się, zanim kontynuowała. Czuje się dobrze, ale został porzucony w niepokojących warunkach. Emire zaprowadziła go do pokoju, w którym pielęgniarka trzymała na rękach małego Ajmana, niemowlę, które przysięgał chronić. Widząc chłopca, Karim poczuł, że pieką go oczy. Ayman siedział skulony, jego oczy błyszczały niewinnością i zagubieniem, jakby czekał, aż ktoś mu wyjaśni, dlaczego tam jest. Karim uklęknął obok pielęgniarki i trzymał malutką rączkę dziecka. Przepraszam bardzo, maleńka. Nigdy nie powinienem był pozwolić, żeby to się stało, wyszeptał, a łzy spływały mu po twarzy. Emire obserwowała tę scenę wzrokiem pełnym współczucia, ale także ostrożności. Panie Karimie, widać, że bardzo ci na nim zależy. Ale musimy wiedzieć, czy jest bezpieczny u ciebie? W końcu ktokolwiek go tu zostawił, najwyraźniej chciał się go pozbyć. Słowa te były ciężkie jak ołów. Wiedział, że Emire ma rację. Nie mógł pozwolić, aby Nadia nadal ingerowała w życie Aymana. Wróciwszy do samochodu, Karim spojrzał w lusterko wsteczne i zobaczył Aymana śpiącego na tylnym siedzeniu, owiniętego w koc, który wybrał kilka miesięcy temu. Wiedział, co musi zrobić. Po powrocie do domu okazały dwór wydawał się pusty i pozbawiony życia. Nadia siedziała w salonie, piła wino, wyglądała na poirytowaną, ale nieskruszoną. Wróciłeś do niego? Zapytała Nadia, nawet nie patrząc na Karimę. Poczuł narastającą w nim furię, ale starał się zachować spokój. Posunęłaś się za daleko, Nadia. To dziecko nie jest problemem, który można wyrzucić jak śmieci. Jego głos brzmiał stanowczo, ale serce było w kawałkach. Nadia przewróciła oczami. Przesadzasz. Zrobiłem to, co było dla nas najlepsze.
Dla naszej przyszłości. Karim podszedł i wbił w nią wzrok. Nasza przyszłość? Nie ma dla nas przyszłości, jeśli nie potrafisz zaakceptować tego, kim jestem i co jest dla mnie ważne. Dyskusja trwała godzinami, pełna oskarżeń, łez i gorzkich słów. W końcu Karim podjął decyzję, którą wiedział, że jest nieunikniona. Nadia, kochałam cię, ale nie mogę zostać z kimś, kto jest tak bezduszny. Ayman jest moją odpowiedzialnością i nie zostawię go dla nikogo. Ostatnie słowa Karimy odbiły się echem w rezydencji, wprawiając Nadię w osłupienie. Próbowała dyskutować, ale widziała, że był zdeterminowany. Karim poszedł na górę, wziął walizkę i zaczął pakować swoje rzeczy. Wiedział, że jego wybór będzie miał swoją cenę, ale był gotów ją zapłacić. Kiedy poprawiał ubranka Aymana, mała rączka dziecka trzymała jego koszulkę, jakby chciała powiedzieć dziękuję. Karim się uśmiechnął, chociaż jego serce było złamane. Wiedział, że droga będzie trudna, ale wiedział też, że podjął właściwą decyzję. Wychodząc z rezydencji, obejrzał się po raz ostatni i poczuł mieszaninę bólu i ulgi. Stracił żonę, ale uratował życie. Przyszłość była niepewna, ale Karim był zdecydowany zrobić wszystko, aby zapewnić Aymanowi życie, na jakie zasługiwał. Świtało, gdy Karim zaparkował przed małym domkiem wysoko w górach, z dala od przepychu i wystawności miasta. Tam zamierzał rozpocząć nowe życie z Aymanem. Podczas gdy dziecko spało w prowizorycznym łóżeczku, Karim siedział na ganku, patrzył na horyzont i rozmyślał nad tym, jak bardzo w ciągu kilku dni zmieniło się jego życie. Przypomniał sobie swoje dzieciństwo, jak wcześnie stracił rodziców i jak wychowywała go surowa ciotka. Może dlatego czuł tak silną więź z Aymanem. Zrozumiał, co znaczy dorastać bez stabilnego domu i chciał być dla niego bezpieczną przystanią, której nigdy nie miał. To wspomnienie dało Karimowi nową determinację. Nie pozwolił, by chłopak przeżył to, co on. Pierwsze kilka dni było trudne. Karim, który przywykł do luksusu i wygody, teraz musiał nauczyć się samodzielnie opiekować się dzieckiem. Zmienianie pieluch, przygotowywanie butelek, uspokajanie nieustannego płaczu w środku nocy, wszystko było nowe. Ale pośród tego chaosu poczuł coś, czego nigdy wcześniej nie doświadczył, prawdziwy cel. Tymczasem Nadia zdawała się znikać. Nie próbowałem dzwonić ani wysyłać wiadomości. Karim wiedział, że w głębi duszy nigdy by mu nie wybaczyła wyboru Aymana. Ale bez względu na to, jak bardzo starał się tego uniknąć, wciąż o niej myślał. Zastanawiał się, czy mógł cokolwiek zrobić, żeby uratować małżeństwo, czy też było ono skazane na porażkę od samego początku. Pewnej nocy, gdy kładł Aymana spać, Karim odebrał niespodziewany telefon. To była Emire, dyrektorka sierocińca.
Jego głos brzmiał poważnie, lecz wyczuwało się w nim wahanie, które kazało mu zachować czujność. Panie Karimie, zbadałem więcej na temat historii dziecka. Jest coś, co musisz wiedzieć. Karim poczuł dreszcz przebiegający mu po kręgosłupie. Co się stało, Emire? Zapytał, próbując zachować spokój. Dowiedzieliśmy się, kim są biologiczni rodzice Aymana, kontynuowała. I to zmienia wszystko. Karim milczał, czekając na kontynuację. Gdy w końcu wypowiedział te słowa, nie mógł uwierzyć w to, co usłyszał. Rodzice Aymana nie porzucili go z własnej woli. Był incydent i dziecko zostało im odebrane siłą. Emire zatrzymała się, jakby szukając odpowiednich słów. Karim, matka Aymana, żyje. I chce go zobaczyć. Karimę ogarnął szok. Poczuł, że grunt zapada mu się pod nogami. Myśl, że Ayman mógłby zostać odebrany, że mógłby stracić tę małą istotę, która odmieniła jego życie, była nie do zniesienia. Kim ona jest? Gdzie ona jest? Zapytał głosem pełnym naglącej potrzeby. Emire zawahała się, zanim odpowiedziała. Ona jest w mieście. Chcę się z tobą spotkać osobiście, żeby wszystko wyjaśnić. Czy mogę umówić się na spotkanie? Karim chciał powiedzieć nie, chciał uchronić Aymana przed jakimkolwiek ryzykiem, ale wiedział, że nie ma wyboru. Musiał zmierzyć się z prawdą, bez względu na to, jak bolesna ona była. Następnego ranka Karim starannie ubrał Aymana. Posadził chłopca w foteliku samochodowym i pojechał w umówione miejsce. Każdy kolejny kilometr wydawał się dłuższy od poprzedniego, a jego umysł wypełniały pytania i obawy. Kim była ta kobieta? Dlaczego Ayman został od niej oddzielony? Gdy dotarł do kawiarni, w której miało się odbyć spotkanie, serce waliło mu jak szalone. Wchodząc, zobaczył młodą kobietę wpatrzoną w drzwi. Jej rysy twarzy przypominały rysy Aymana, co Karim natychmiast potwierdził, to była matka chłopca. Kobieta wstała i wyciągnęła rękę. Mam na imię Leile, powiedziała lekko drżącym głosem. Karim ścisnął jego dłoń, ale nie mógł mówić. Leile spojrzała na dziecko w jego ramionach i łzy zaczęły spływać jej po twarzy. Dziękuję za opiekę nad nim. Nie masz pojęcia, co to dla mnie znaczy. Karim obserwował Leilę wpatrującą się w Aymana. Na jej twarzy malowały się sprzeczne emocje. Wiedział, że musi usłyszeć jej historię, ale strach przed utratą dziecka go pochłaniał. Mimo to siedział naprzeciwko niej, starając się zachować spokój. Proszę mi powiedzieć, co się stało, powiedział Karim, próbując zachować spokój. Leile trzymała filiżankę herbaty drżącymi rękami i wzięła głęboki oddech, zanim zaczęła. Nigdy nie chciałam się z nim rozstawać, zaczęła głosem pełnym bólu. Ayman urodził się w chaosie.
Byłam w przemocowym związku z jego ojcem, niebezpiecznym i kontrolującym mężczyzną. Kiedy w końcu znalazłam odwagę, by uciec, on mnie znalazł. Zagroził, że mnie zniszczy i zabierze Aymana na zawsze. Karim dostrzegł szczerość w oczach Leili. Była wyraźnie naznaczona przeszłymi doświadczeniami. Otrzymałam pomoc od organizacji, która chroni kobiety takie jak ja. Zabrali mnie w bezpieczne miejsce, ale w trakcie tego procesu straciłam kontakt z Aymanem. Nie miałam pojęcia, gdzie jest, dopóki nie usłyszałam z sierocińca. Więc dlatego tam trafił? Zapytał Karim, czując mieszaninę ulgi i złości. Ulga, że Ayman nie został porzucony z powodu zaniedbania, a jednocześnie złość, że przeszedł przez tyle niepotrzebnego cierpienia. Leile skinęła głową, a łzy spływały jej po twarzy. Szukałam go każdego dnia od tamtej pory. Kiedy usłyszałam, że jest z tobą, bałam się. Bałam się, że nie pozwolisz mi go zobaczyć. Ponownie spojrzała na Aymana z mieszaniną nadziei i rozpaczy. Ale proszę, ja po prostu chcę go poznać. Nie chcę ci go zabierać. Te słowa nieco uspokoiły Karimę, ale wiedział już, że nie może mu całkowicie zaufać. Najpierw musiał pomyśleć o Aymanie. Czy masz dowód na to, co się wydarzyło? Zapytał, jego głos nadal był ostrożny. Leile skinęła głową i wyciągnęła teczkę z torby. Położyła na stole dokumenty, w tym raporty policyjne, dokumentację medyczną, a nawet listy od świadków. Karim uważnie obejrzał każdy arkusz. Wszystko zdawało się potwierdzać jej historię. Po prostu chcę być częścią jego życia, powiedziała Leile, jej głos był ledwie głośniejszy od szeptu. Wiem, że jesteś dobrym człowiekiem, Karim. Chroniłeś go, gdy ja nie mogłem. Ale on zasługuje na to, żeby wiedzieć, kim jestem. Karim spojrzał na Aymana, który niewinnie bawił się na jego kolanach, nieświadomy intensywności rozmowy. Wiedział, że ta decyzja zmieni ich życie na zawsze. Leile, pomyślę o tym, co będzie dla niego najlepsze, powiedział, starając się zachować neutralny ton. Ale teraz nie mogę podjąć decyzji. Leile skinęła głową, rozumiejąc trudności Karimy. Rozumiem. Dziękuję za wysłuchanie mnie, powiedziała z lekkim uśmiechem wdzięczności. I dziękuję za wszystko, co dla niego zrobiłeś. Gdy Karim opuszczał kawiarnię, miał wrażenie, że dźwiga na swoich barkach ciężar całego świata. Spojrzał na Aymana w lusterku wstecznym, a jego serce zamarło. Jak mógł zdecydować, co jest słuszne? Wracając do domu, Karim odebrał telefon od Amiri. Karim, jest jeszcze coś, co musisz wiedzieć o Leili, powiedziała poważnym głosem. Wygląda na to, że jej były partner też cię szuka. I nie ma dobrych intencji. Karim poczuł, jak robi mu się niedobrze.
Nie musiał już podejmować decyzji, która miała dla niego druzgocący wpływ emocjonalny, teraz groziło mu prawdziwe niebezpieczeństwo. Karim odłożył słuchawkę, miał mętlik w głowie. Wiedząc, że były partner Leili szukał Aymana, był w stanie najwyższej gotowości. Wiedział, że ponad wszystko musi chronić dziecko. Ale jak miał tego dokonać, skoro zewsząd czyhało tyle zagrożeń? Po przybyciu do domku Karim zaczął rozmyślać o tym, jak zapewnić bezpieczeństwo Aymanowi. Zamknął drzwi i okna, aby upewnić się, że niewielka przestrzeń jest bezpieczna. Przygotowując obiad, czuł ból w sercu. Ayman spojrzał na niego z niewinnym uśmiechem, nieświadomy, że jego życie było pełne niebezpieczeństw i niepewności. Następnego dnia Karim ponownie skontaktował się z Leilą. Musiał więcej słuchać, lepiej zrozumieć, co się dzieje i wymyślić, jak poradzić sobie z mężczyzną, który ich prześladował. Spotkali się w odosobnionym parku, gdzie mogli rozmawiać, nie zwracając na siebie uwagi. Leile, twój były partner mnie ściga, powiedział Karim bez ogródek. Czego on chce? Leile zbladła, w jej oczach widać było przerażenie. On chce Aymana, odpowiedziała. Nie obchodzi go chłopak, chce go tylko wykorzystać, żeby znów mnie kontrolować. Wie, że Ayman jest dla mnie wszystkim. Karim poczuł, że narasta w nim złość. Jak ktoś może być tak okrutny? Wiedział, że musi działać szybko. Walczmy razem o Aymana, powiedział. Nie pozwolę, żeby wpadł w ręce takiego człowieka. Dzięki pomocy prawnika i organizacji, która w przeszłości pomogła Leili, Karimowi udało się zebrać dowody przeciwko jej byłemu partnerowi. Złożyli pozew, aby mieć pewność, że nie będzie mógł zbliżać się do Aymana i Leili. Ponadto Karim postanowił, że nawet jeśli będzie to trudne, pozwoli Leili stać się częścią życia Aymana. Kilka dni później, podczas rozprawy sądowej, Karim i Leile stanęli twarzą w twarz z mężczyzną, który sprawił im tyle cierpienia. Dowody były jednoznaczne i sędzia przyznał pełną opiekę nad Aymanem Karimowi i Leili, zabraniając byłemu partnerowi zbliżania się do nich. Po rozprawie Leile rozpłakała się z ulgi. Dziękuję, Karim. Uratowałeś nie tylko Aymana, ale i mnie, powiedziała, trzymając go za rękę. Karim tylko się uśmiechnął. Wiedział, że podjął właściwą decyzję. W kolejnych miesiącach Karim, Leile i Ayman zbudowali wspólne życie. Nie byli typową rodziną, ale odnaleźli szczególną więź opartą na miłości i wzajemnej ochronie. Ayman dorastał otoczony miłością, z dwojgiem ludzi, którzy zrobiliby dla niego wszystko. Morał tej historii. Historia Karime, Leili i Aymana uczy nas, że prawdziwa rodzina to nie więzy krwi, ale miłość, odwaga i chęć ochrony tych, którzy nas potrzebują. Przypomina nam, że nawet pośród bólu i chaosu można znaleźć nadzieję i zbudować coś pięknego z tego, co wydawało się utracone.